Cześć, jeśli oglądasz ten film, pewnie zastanawiasz się nad pracą agenta nieruchomości. Jestem Sandra Spychalska i prowadzę biuro nieruchomości Złoty Ul na przepięknej Szafarni 6 w Gdańsku. Pozwól, że opowiem Ci więcej na ten temat. Nie oszukujmy się, praca agenta nieruchomości nie jest łatwa, ale jeśli jesteś osobą, która ceni sobie wolność, odpowiedzialność, konsekwencje i pracowitość, to miejsce jest właśnie dla Ciebie. Pierwszym krokiem w naszej pracy jest pozyskanie klienta. To może brzmieć prosto, ale wymaga nie tylko znajomości rynku, ale też umiejętności nawiązywania relacji. Kiedy już umówisz spotkanie, musisz je potwierdzić, przeprowadzić i przedstawić warianty współpracy. Mamy kilka wariantów umów, ale szczególnie zależy nam na umowie na wyłączność, która jest najlepsza zarówno dla klienta, jak i dla nas. Po podpisaniu umowy zaczyna się kolejny etap, przygotowanie oferty. To nie tylko wstawienie ogłoszenia do internetu, ale również analiza rynkowa, weryfikacja cen mieszkań w okolicy, profesjonalna sesja zdjęciowa, film reklamowy. Oczywiście, kiedy oferta jest już gotowa, musisz dbać o jej promocję, odbierać telefony, umawiać spotkania i prezentować mieszkania potencjalnym klientom. Kolejnym krokiem są negocjacje. Przygotowanie umów, spotkanie u notariusza, ale to już finałowy etap, najbardziej satysfakcjonujący. To moment, kiedy widzisz efekty swojej pracy i możesz świętować sukces z klientem. Pamiętaj, naszym celem jest nie tylko sprzedaż czy wynajem nieruchomości, ale przede wszystkim zadowolenie klienta. Chcemy, żeby polecał nam swoim znajomym, żeby wrócił do nas po latach. Chcemy budować stałe relacje z nimi. W Złotym Ulu pracujemy w zespole od poniedziałku do soboty. Owszem, mamy elastyczne godziny pracy, ale zawsze możesz liczyć na wsparcie kolegów i koleżanek z branży. Jeśli jesteś gotów na wyzwanie, chcesz rozwijać się w dynamicznie zmieniającym się rynku nieruchomości, czekamy na Was albo na Ciebie.